CyberRyba, którą prezentujemy tutaj, jest to prototyp podwodnego robota mobilnego z napędem falowym, który powstał na Politechnice Krakowskiej. Został zbudowany przez trzech studentów, między innymi mnie, Marcina Morawskiego, Marcina Malca i na początku Dominika Wojtasa. Kolejny, piąty prototyp tutaj już rozwijamy tylko we dwójkę, ja i kolega Marcin Malec, we współpracy z Akademią Marynarki Wojennej. Jest to prototyp robota, który swoim wyglądem i sposobem poruszania się naśladuje naturalną, żywą rybę. Taki prototyp mógłby zostać wykorzystany w różnych działaniach zwiadowczych w środowisku podwodnym. Cechuje się tym, że do poruszania się wykorzystuje tylko i wyłącznie napęd falowy ogona i płetw bocznych, co znacząco poprawia jego właściwości, szczególnie w akwenach zamulonych, zarośniętych, gdzie klasyczne pędniki pojazdów podwodnych typu ROV czy AUV mogłyby zostać zablokowane czy wzbudzić zbyt duże zmącenie wody i tym samym powodować zamulenie tego zbiornika i słaby obraz, słabą widoczność właśnie potencjalnego nagrania, które taki robot miałby tam w tym podwodnym środowisku nagrywać.